Jest jedno bardzo mocne pytanie, które pozwoli Ci rozwiązać wiele problemów i nabrać jasności co do swojego życia. I często go używam podczas sesji, które prowadzę, bo naprawdę fajnie działa. Brzmi ono tak, że jeżeli masz jakiś problem, jakąś sytuację i za bardzo nie wiesz, jak się zachować, albo brakuje Ci właśnie mocy takiej sprawczej, to zadaj sobie pytanie, co by w tym momencie, w tej sytuacji zrobiła Twoja najwyższa wersja siebie. Czyli ta wersja siebie, która jest pełna siebie, która osiąga sukces, która jest zawsze kochająca, ta najwyższa wibracja. I poprzez właśnie zadanie sobie tego pytania możesz się połączyć z tą wersją siebie i, i ściągnąć, że tak powiem, odpowiedź z przestrzeni. I to naprawdę bardzo fajnie działa. Kolejne takie pytanie z tym powiązane jest takie, że na przykład masz jakiś problem, załóżmy jakąś blokadę z pieniędzmi i pytasz wtedy, jaką wiadomość najwyższa wersja siebie daje Ci, chce Ci powiedzieć poprzez właśnie tą sytuację. Czyli czego chce Cię nauczyć poprzez tą blokadę finansową na przykład. I to również bardzo fajnie działa. No a jeżeli chcesz doświadczyć właśnie takiej sesji ze mną, gdzie jest to głębokie doświadczenie po prostu transformacji i wyjścia w nieznane w przestrzeni głębokiej obecności, to zapraszam Cię do odezwania się do mnie, czy to w komentarzu, czy napisz do mnie wiadomość prywatną, opowiem Ci, jak to wygląda. Peace.